Dzisiaj w Ewangelii widzimy po raz kolejny postać świętego Jana Chrzciciela, który widząc przechodzącego Chrystusa mówi: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Jan Chrzciciel nawiązuje do pewnego wydarzenia, które jest opisane w Biblii, jak Abraham zamiast swojego syna Izaaka składa w ofierze baranka, którego widzi w zaroślach. Tradycja żydowska mówi, że ten baranek został stworzony przez Boga szóstego dnia przed zachodem słońca, zanim jeszcze pojawił się człowiek. Już wtedy Bóg przewidział, że człowiek będzie potrzebował pomocy w postaci krwi baranka. Będzie to zapowiedź baranka paschalnego, którym stanie się nasz Pan Jezus Chrystus. Nie wytykaj ludziom grzechu, jeżeli nie wierzysz, że Chrystus jest barankiem, który gładzi grzechy świata.